Zrestartowałem streama i dałem mniejsze trochę ustawienia i zobaczcie zaraz, czy laguje, dobra? Jakbyście mogli, Bartek.
Ale mi siadło.
Nice. Jakbyście mogli tam obczaić zaraz.
Ale ci siadło fajnie.
W sensie na jetkę.
Impressive wiring.
Last player standing.
Plecy jeszcze miałem. Ej, dobra, zobaczycie ktoś? Teraz?
No, sprawdzę.
Nadal takie lagi?
Match point.
To może przez to, że mam Valoranta w tle odpalonego.
Ale nie.
E que serviu de inspiração para a cúpula que agora nos protege a todos.
Robimy stary tego flasha na B?
Tak, ale jak coś to laguje.
No właśnie widzę, stary. Dawaj, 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 bo idą.
Ja nie zdążę dobiec.
Bomb buddy out.
O, leży. Na jeden
Spike down A.
Coś.
One enemy remaining.
Oj. Ale się wylałem.
Aw, thought you'd try harder.
Catch a breath. Not that I need to, of course.
Dawaj, stary, teraz tego flasha na A.
Robimy trade'a?
No, możemy.
Jeszcze chłopiec robot.
Now we wait.
Ej, dobra, takie są lagi, że tego się nie da oglądać.
Flash!
Chociaż teraz
Spike down B.
No nie wiem, to laguje fest.
One enemy remaining.
Kurde, jak ja mam tu jakieś kille zrobić, jak mi zabierają wszystko.
Stary, lagi jak skurczybyk.
Sudden death.
I'm amped. Let's go. I got things to do.
Tego się nie da oglądać.
Chyba Minecraft musi zaraz siąść.
No zobaczymy, czy to od tego zależy.
Właśnie, zobaczymy, czy to od tego zależy.
Jak nie, to sobie po prostu pogramy. Bo mi normalnie chodzi wszystko, co nie? Tylko nie wiem, co tam się dzieje. Internet jest zrąbany.
Mhm.
Tak mi się wydaje.
A jestem... A nie, jestem się, dobra.
Stay out of my
No ja ci fleszę daję.
Zajmujemy to, zajmujemy to. Ja tam daję stary najda. Ostrzegawczego.
Dobra.
Grenade!
Dawaj.
3, 2, 1, pop.
Dobra. Ej, stary, dobry ten nade, idealnie go rzuciłem.
3, 2, pop.
Nie ma, nie ma. Ogólnie. Chodź na plecy, chodź tam.
Dobry ten nade?
No. Stary, ja tego nade'a idealnie rzuciłem im pod nogi.
A tego tak na pałę rzuciłeś, czy jak?
Yeah?
Na pałę.
Satchel out. Satchel out.
A gdzieś stary na midzie słyszałem.
Spike down B.
Spike's there.
No stary, najdujemy ich. Ale najda znowu z gównianego czegoś. Czekaj stary, czekajcie.
Bomb buddy out.
One enemy remaining.
Do lewej.
Right? Reloading.
GG.
Figured that out?
Defenders win.
Lord, let's go.
Kurde. No stary, i teraz czekaj, wyjdę z tego. Z Valo. I zobaczymy. Stary. Stary.
Co?
No patrz teraz na tego streama, jestem na pulpicie i dalej to tak laguje. Nie wiem, włączę Spotify.
A ruszaj myszką.
No ruszam, tylko tu jest opóźnienie trochę jeszcze. No ale widzisz, stary, ja już widzę.
Laguje.
To nie wiem, stary, co ma.
A to musi być coś w OBS-ie.
Co? Ale stary, patrz, widzisz, że tu masz jakieś OBS i stary, tu jest ping taki, czerwona kreska, to jest na czerwonej na samym tym dole.
To musi być coś w OBS-ie. Mhm.
Coś z internetem jest nie halo tu. Bo stary, ja jestem jeszcze na dole i to może dlatego. Ale tutaj jest teoretycznie ten wzmacniacz. No ale...
Ale jest kupa.